Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Kilka rzeczy. Najpierw o tym słowie wystąpił. Potem odrobinkę o pustyni. Potem o chrzcie nawrócenia i wreszcie tam ze dwa słowa o grzechu. To słowo gignosko, ono ma dużo różnych znaczeń. Ono oczywiście mówi o wystąpieniu, o pojawieniu się, ale myślę, że to, co jest bardzo pięknego w tym słowie, to ono też zawiera taką intuicję stawania się, że coś się staje, coś się wydarza. Nie? Czasem było używane do tego, żeby opowiedzieć, że ktoś się urodził. Nie? To dokładnie używane tego słowa. I myślę, że to jest jakby bardzo piękna intuicja, że to wyjście na pustynię świętego Jana, ona powoduje to, że Jan ma szansę się stać, ma szansę odkryć, kim on jest. Można powiedzieć, że to zanurzenie w tej tajemnicy Pana Boga na pustyni. Mówiliśmy, że to jest miejsce, gdzie Pan Bóg często wyprowadza po to, żeby tam mówić do serca. No, powoduje u Jana to, że on odkrywa swoje powołanie i swoją tożsamość. I Jan nie tyle głosi, co on wręcz krzyczy, jakoś wykrzykuje. To greckie słowo ono będzie też mówiło o tajemnicy absolutnego no, takiego krzyku, który jest krzykiem Herolda. Czytamy, że to, co głosi Jan, to jest to chrzest nawrócenia, metanoi. Ale można też jakoś zobaczyć to słowo z takim trochę innym odcieniem, ale który może nam też sporo pokazać. A mianowicie, że metanoja ona też bardzo często znaczy tyle, co skrucha, co żal. No właśnie, właśnie zaczyna padać deszcz. Obficie. Deszcz Bożej łaski. Można powiedzieć, jakie to też trochę niewspółczesne, że Jan głosi potrzebę i ona się też przejawia w tym znaku zanurzenia we wodzie, potrzebę tego zanurzenia w żalu i skrusze.
A po co to wszystko? Po co to zanurzenie? Po co ta skrucha? Bo potrzebne jest odpuszczenie. Bo potrzebne jest odpuszczenie grzechów. Bo potrzebna jest wolność. Hebrajczycy używali na określenie grzechów dwóch słów zamiennie. Hatat albo awon. Jedno z nich tak znaczeniowo było tożsame z tym greckim słowem hamartia i będzie jakby zawierało ten i oznaczało ten sens takiego nietrafiania do celu, chybiania do celu, tak jak się strzela z łuku i się nie trafia. To drugie słowo ono będzie też się ocierało takie pole znaczeniowe jakiegoś przewrotnego myślenia, jakiejś rebelii, jakiegoś buntu. Ale można powiedzieć, że w tym ich rozumieniu grzechu jest taka bardzo przedziwna intuicja, która na pierwszy rzut oka może nam się wydać dziwna, a nawet taka trochę nie do zaakceptowania. Ale chciałbym, żebyśmy spróbowali ją zobaczyć. To też, do czego zapraszam, to żebyśmy jakby z takim, no właśnie bez lęku i bez niepokoju jakoś się temu przyjrzeli, bo dobra nowina to nie jest dobra nowina o grzechu, tylko dobra nowina to jest dobra nowina o zbawieniu, ale warto myśleć też, że z tą tajemnicą grzechu tak odrobinkę się spotkać w tym momencie, bo ona nam też odsłoni jakby cały podstęp grzechu. A mianowicie, jak to rozumieli Hebrajczycy? Otóż jakby dla nich to pojęcie grzechu było tożsame, w ogóle w nim się zawiera jakaś taka ambiwalencja, że ono raz oznacza grzech, a innym razem oznacza karę. Tak jakby stosowali go naprzemiennie. Raz tak, raz tak. Albo grzech, albo kara. Tak, wiem. Jak słyszymy kara, to od razu mamy ochotę tylko to wyłączyć. Dajmy sobie chwilkę, dajmy sobie szansę, bo to naprawdę jest dobra nowina, ale to warto tutaj coś istotnego zauważyć.
Bo to jest bardzo piękna intuicja, że grzech, on jakoś jest tożsamy z karą. Tylko całe kłamstwo polega na tym, że często myślimy sobie, że oto jest ktoś, kto nas będzie karał. I że często wykrzywiamy zupełnie obraz Pana Boga jako tego, który ma karać, jako tego, który ma prowadzić do tego, że nasz grzech zostanie ukarany. Podczas gdy ta biblijna intuicja, ona pokazuje zupełnie inną perspektywę, że to nie Pan Bóg jest kimś, kto karze, ale że to sama jakby istota grzechu jest karą. Że tak jakby no właśnie uczynienie grzechu jakoś od razu sprawiało, że oto ja sam wchodzę w doświadczenie kary, że to już sam grzech jest karą. I w tym jest coś bardzo mądrego. Spróbujmy przeprowadzić taki eksperyment. Podpalmy kawałek kartki papieru. I co się wówczas wydarza? No ona zaczyna płonąć, zaczyna się spalać, zaczyna się rozsypywać, rozpadać w popiół. Nic z niej nie zostaje, jedynie jakaś kupka popiołu. I można by powiedzieć tak, czymś absolutnie naiwnym i takim nieroztropnym byłoby przekonanie i przeświadczenie, że to mogę podpalić kartkę papieru i ona się nie spali. Że oto mogę zapalić ją, a ona nie obróci się w popiół. No przecież tak się rzeczy nie mają. No i tu jest jakby ta istota. To znaczy, że to spalenie tej kartki papieru, czy zapalenie kartki papieru precyzyjniej, jako taka rzeczywistość, nie wiem, wejścia w grzech, jest absolutnie równoznaczne, jakoś i tożsame z tym, że oto ona staje się popiołem, że oto ona się rozsypuje. I trochę nie ma innej drogi. Znaczy nie można podpalić kartki papieru i sprawić, że nic się nie wydarzy. Nie można zjeść ciastka i mieć ciastka. Ale to, co najważniejsze, to to, że Jan Chrzciciel zaczyna głosić i zwiastować drogę, która prowadzi do wolności, drogę, która prowadzi do pokoju.
Ona się wiąże z tą tajemnicą zanurzenia. Ona się wiąże z tajemnicą zanurzenia w żalu i żalu zanurzenia w skrusze. Jan musiał coś doświadczyć jakiejś ogromnej tajemnicy Pana Boga, tajemnicy uwolnienia i przemiany, skruchy i żalu, że zapragnął też tym podzielić się z innymi. Będzie więc ten wers takim słowem, które mówi o tym, że Jan stał się, jakoś odkrył to, co w nim jest najgłębsze. Jak odważył się wyjść na pustynię. Bo to tam usłyszał głos Pana Boga, pocieszającego Pana Boga. Słowo, które go zaczęło przemieniać. Słowo, które zaczęło zwiastować. Że to go też doprowadziło, myślę, że najpierw jego samego, jakoś do skruchy i zobaczenia, że wiele w jego życiu, a być może też w naszym życiu, jest takich miejsc, w których przestrzelamy, nie trafiamy. Takich miejsc, które nas prowadzą na manowce, dróg, które prowadzą nas na manowce. I że my na tych drogach no to jesteśmy pierwszymi, którzy cierpią. Że daliśmy się jakoś wejść, uwikłać w to kłamstwo grzechu i że czasem to doświadczenie nas absolutnie też blokuje przed powrotem. Nie? Bo myślimy sobie, że to już nie ma drogi, nie? Że to już nie ma odwrotu. A przecież jakby słowo chce nas absolutnie przekonać do czegoś zupełnie innego. Że jest powrót, że jest droga, że jest ktoś, kto jest naszym Zbawicielem. Może warto się dzisiaj udać gdzieś na pustynię. Po to, żeby się tam trochę sobie poprzyglądać. Po to, żeby zobaczyć te wszystkie nietrafione decyzje, te wszystkie jakieś pełne buntu czasem decyzje, tą naszą rebelię, te nasze jakieś różne mniej lub bardziej poskręcane ścieżki. I spróbować to wszystko zanurzyć w tej tajemnicy skruchy i żalu.
Bo Pan Bóg na nas czeka. Ze swoim miłosierdziem, ze swoim pokojem. Tylko trzeba do Niego przyjść.